Samsung Q930S 914 Full Surround i mógłby tutaj bez problemu dodać jeszcze, że 1.4 TDI w wersji poliftingowej i mało kto by zwrócił na to uwagę. No bo powiedz mi tak szczerze, tylko tak naprawdę szczerze z ręką na sercu, czy zrozumiałeś cokolwiek z tej nazwy i mógłbyś stanąć przed znajomymi i powiedzieć im, na co właśnie wydałeś 3000 zł? Dlatego właśnie powstał ten film, ponieważ z niego dowiesz się, co znaczy 914, jakie są tutaj głośniki, jaką mają moc oraz przede wszystkim dowiesz się, jak to gra. Dobra, co mamy w zestawie? Mamy oczywiście listwę główną, która szczerze mówiąc trochę waży. Subwoofer, dwa głośniki dodatkowe, które są satelitami i je ustawiamy za sobą, żeby uzyskać efekt przestrzenny. I mogłoby się wydawać, że jest tutaj mnóstwo kabli, ale nic bardziej mylnego. Te wszystkie elementy łączą się ze sobą bezprzewodowo. W związku z czym do całego zestawu mamy tylko jedno HDMI do połączenia listwy z telewizorem oraz cztery kable zasilające, więc właściwie niewiele. No i do tego wszystkiego jeszcze pilot. Pora rozwinąć pierwszy skrót, czyli 914. I tutaj w uwagach do scenariusza Piotrek napisał, że chciałby mieć taką tablicę, żeby tam były trudne wzory, że to niby jest skomplikowane, więc proszę bardzo. Następnym razem kupimy ładniejszą. W każdym razie, jeśli chodzi o 914, to 9 określa ilość kanałów podstawowych, takich jak lewa, prawa czy środek i w tym zestawie znajduje się 7 kanałów w belce głównej oraz po jednym w każdym z głośników dodatkowych. Jeśli chodzi o jedynkę, ona określa, że w zestawie znajduje się głośnik niskotonowy, czyli subwoofer. Natomiast jeśli chodzi o ostatnią cyferkę, u nas jest to czwóreczka, ona określa ilość głośników skierowanych do góry. I takich mamy dwa w belce głównej oraz po jednym w każdym z głośników dodatkowych. I po co one są? Ponieważ dzięki nim mamy wrażenie, że dźwięk właśnie płynie do nas z góry, otaczając nas z każdej strony, co daje poczucie obcowania właśnie z dźwiękiem przestrzennym. Natomiast jeśli chodzi o cyferki, teraz już obiecuję, że to będzie ostatni raz, no może poza ceną, kiedy wspomnę cokolwiek o jakichś liczbach i cyferkach. I będzie to moc całego zestawu, a jest to 540 W. Czyli możesz zrobić naprawdę bardzo głośno. Projektu X może w rzeczywistości tym nie nagłośnisz, ale żeby wkurzyć sąsiada, raczej bez problemu. Dobra, to teraz pytanie, jak to najlepiej podłączyć? Oczywiście moim zdaniem najlepiej jest użyć kabla HDMI, podłączyć soundbar bezpośrednio do telewizora za jego pomocą. Z jednej strony podłączasz wtyczkę i z drugiej tylko, że do wejścia eARC. Pamiętaj, na pewno masz go w swoim telewizorze, a jak nie masz, to <laughs> najwyższy czas kupić nowy telewizor, a jak nie wiesz jaki, to u nas na kanale znajdziesz dużo rankingów, także będziesz miał w czym wybrać bez problemu. Oczywiście soundbar z telewizorem możesz podłączyć też bezprzewodowo i co ważne, w ten sposób działa też Dolby Atmos, więc tutaj bardzo duży plus, że jest taka opcja. Oczywiście jeśli chodzi o całą resztę głośników, one łączą się bez żadnych kabli. Punkt drugi odhaczony, mamy to, to teraz przyszedł czas na tryby i funkcje dodatkowe. W sumie zwał jak zwał, tych w soundbarze jest całkiem sporo, a zaczynamy od takiej, która nazywa się aktywny wzmacniacz głosu Pro. I jak on działa? No bo wyobraź sobie, że oglądasz sobie swój Że oglądasz swój ulubiony serial, a tu nagle ktoś ci zaczyna odkurzać, albo nie wiem, włącza Thermomixa, albo inny elektrogarnek i ty musisz sięgać po pilota. I w tym przypadku nie musisz tego robić, ponieważ soundbar wykryje, że jest za głośno i po prostu zwiększy głośność tego, co oglądasz. A w momencie, kiedy zrobi się cicho, to wróci do poprzednich ustawień. Tryb gry Pro przeznaczony jest do gier. I co ciekawe, on się uruchamia w momencie, kiedy tylko włączysz konsolę, ponieważ soundbar wykrywa ten fakt. I ja od swojego własnego prywatnego asystenta testowego usłyszałem, że gra się bardzo podobnie jak w przypadku założonych na uszy dobrej klasy słuchawek gamingowych, ponieważ wszystkie detale są dobrze słyszalne, czuć tą przestrzeń dźwiękową. Co więcej, jeśli chodzi o basy, one nadają takiej fajnej atmosfery i dodatkowego feelingu z gry, że można się poczuć, jakby się człowiek zagłębiał w ogóle w tym dźwięku. I to nie była sponsorowana opinia, ja po prostu zapytałem, jak się gra. Mówiłem wcześniej o przeszkadzaniu sąsiadom, ale też możesz sobie odpalić taki tryb, żeby tego nie robić. A konkretnie wyłączyć możesz główny subwoofer. Ale nie martw się, basy dalej będziesz miał, bo główna belka je wygeneruje. Tylko one oczywiście nie będą tak głębokie, nie będą się rozchodziły po całym bloku, po mieszkaniu sąsiada i nie będzie trzęsło mu łóżkiem, jak rano ma wstać do roboty. Z dodatkowych funkcji warto jeszcze wyróżnić asystenta głosowego, który współpracuje z Alexa, Google Home, Google Cast, Apple AirPlay,
Łosie, jelenie, sarny, dziki, lisy.
Spotify, Samsung SmartThings i co ważne, jeżeli masz telewizor Samsunga połączony razem z tym soundbarem, to możesz sterować nimi za pomocą jednego pilota. A skoro już przy tym jesteśmy, to jeżeli ten soundbar podłączysz do telewizora Samsunga, tylko musi to być, wiesz, w miarę nowy telewizor i z serii Q, to wtedy możesz skorzystać z opcji Q-Symphony. A jak ona działa? Na tej zasadzie, że głośniki telewizora nie są wyłączane, tak jak w innych przypadkach, tylko pełnią dodatkową pomocniczą funkcję i rozszerzają całą scenę dźwiękową. Czyli ten dźwięk przestrzenny jest jeszcze szerszy, jeszcze głębszy. Ja testowałem taką funkcję i słyszałem ją już kilka razy i za każdym razem jest bardzo dobrze. Dobra, pogadałem już trochę o tym, co ma i co oferuje ten soundbar i szczerze mówiąc zasło mi trochę w gardle, więc ja idę napić się wody, a was zostawiam z tym, jak ten soundbar gra, więc możecie posłuchać sami.
Just bought this luxurious private jet, and if this pilot can spend 100 days trapped inside, he keeps it. What? No joke, I spent $2.5 million on this private jet. And once you step inside, the 100 days will begin. Oh my.
Monsters have always been here, watching from the shadows. And when we were at our weakest, they came out into the light. We feared for our lives.
Dobra, ja już jestem z powrotem i mam nadzieję, że udało mi się Wam pokazać, bo w sumie nie znam innego słowa na określenie tego, co właśnie zrobiłem, jeśli chodzi o dźwięk tego soundbaru. I też mam nadzieję, że w międzyczasie zostawiłeś suba, a jak nie, to teraz masz jeszcze na to dosłownie kilka sekund. Na koniec zostawiłem segment, który jest chyba najbardziej skomplikowany. Tutaj znowu pojawią się cyferki i chodzi o cenę. Bo szczerze powiem, że cena tego urządzenia to dla mnie czarna magia i właściwie pierwszy raz od dawna nie jestem w stanie odpowiedzieć na pytanie, czy ten soundbar warto kupić w nawiasie cyferka złotych. No bo popatrzymy sobie na cenę. Zaczniemy od oficjalnego sklepu producenta. Tam ten soundbar kosztuje 4300 zł. Podobnie w popularnych elektromarketach, takich jak Media Expert, MediaMarkt czy RW, Euro RTV AGD. Ale wchodzimy dalej na Ceneo i tutaj najniższa cena 2600 zł w Sferisie bodajże. I oczywiście link znajdziecie w opisie. Jeśli chodzi o sklep Kauflanda, to tutaj cena 3000.
3166.
Głos za kadru podpowiada, że 3166 zł. Więc w tym przypadku jaka moja rada? Czy warto kupić ten soundbar? Oczywiście, że warto, ale za cenę jak najniższą oczywiście. Także łowcy okazji, pora na Was. Także jeżeli rada Wam się podobała, to zostawcie suba, zostawcie lajka pod tym filmem. Jeżeli chcecie się wygadać na temat tego soundbaru albo w sumie na jakikolwiek inny temat, to zapraszam do sekcji komentarzy. Ona od teraz jest oficjalnie otwarta. Możecie tam pisać dosłownie wszystko, co chcecie. A jeżeli chcecie sobie obejrzeć inny film na temat na przykład tego, jaki telewizor wybrać, albo jakąś recenzję telewizora, albo na przykład o PS6, które nagrał Maciek jakiś czas temu, to wpadajcie na nasz kanał, śmiało oglądajcie. Z mojej strony to wszystko. Na razie, do następnego.